Aby wymienić żarówkę tu w Oplu Corsa C, to my potrzebujemy dwóch wkrętaków, e, najlepiej. Chociaż nie jest konieczne. E, tu trzeba uważać, bo ta oprawa, e, ten klosz jest cały wbudowany w tą podsufitkę e, i jest tutaj tak, trzeba sobie tak lekko podważyć takim, o, tu włożyć tym takim cieńszym z tej strony i tak to podważamy. Mamy w tej chwili dostęp do żarówki. Wkładamy, wymieniamy i tak samo zakładamy na klik. Tak to jest. Działa. Działa.